Motodziennik wspiera multiporównywarka rankomat.pl. Motodziennik wspiera Makurat Auto, trójmiejski dealer samochodów używanych, posiadający w ofercie ponad 500 aut dostępnych od ręki, oraz firma AutoDNA, umożliwiająca sprawdzenie używanego samochodu po numerze VIN, oraz firma Prodichtech, produkująca mierniki lakieru. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan. Zapraszam na test, recenzję samochodu, który stoi za mną. Cóż to takiego? Jest to Jaecoo 7, auto oczywiście chińskie. Ten rok zaczęliśmy od chińskiego samochodu, ubiegły rok skończyliśmy chińskim samochodem, więc to jest ostatni odcinek w tym roku i też będzie chińskie auto. Cóż to za samochód? Pod maską silnik 1.6 turbo benzyna, 147 koni, do tego dwusprzęgłowa skrzynia automatyczna 7 biegów, no i 140 tysięcy kosztuje wersja z napędem na przód, a 160 tysięcy kosztuje wersja off-road, która ma 20 cm prześwitu i ma napęd na 4 koła. Oczywiście dołączany, natomiast jest, co w przypadku chińskich samochodów wcale nie jest rzeczą taką oczywistą. Czy to jest fajne auto? Nie, wkurza mnie do nieprzytomności. Pokażę Państwu dzisiaj te wszystkie rzeczy, które w tym samochodzie należałoby poprawić. O dziwo, temperatura, wskazania temperatury zewnętrznej dali to, tak? <laughs> Jest. I możemy sobie sprawdzić, jaka jest temperatura na zewnątrz. Natomiast cała masa innych rzeczy w tym samochodzie mnie drażni, wkurza, nie działa albo nie działa prawidłowo. Ale to o tym wszystkim opowiem Państwu za chwilę. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. To jest dość atrakcyjna sylwetka. Trzeba to oddać, przypominająca trochę Velara, Range Rovera Velara, który jest co prawda o 30 cm dłuższy. To auto ma 4,5 metra długości, ma identycznie chowane klamki, bardzo podobną bryłę nadwozia, zwłaszcza z profilu, łatwo się pomylić. No tak, musiałbym daleko odejść w pole, <laughs> żeby się pomylić, no ale powiedzmy, że można je spróbować pomylić. Z tym, że Velar kosztuje 360 tysięcy, a to kosztuje 160 tysięcy. Natomiast nie ma z tym droższym Range'em absolutnie nic wspólnego. Jeżeli ktoś chce sobie myśleć, że jeździ prawie Range Roverem, to niech sobie myśli. Mnie jest naprawdę nic do tego, co kto kupuje i na co ludzie wydają swoje własne pieniądze. Też podzielę się taką plotką. Ostatnio miałem okazję rozmawiać z ludźmi, którzy tym handlują. I podobno to się wściekle dobrze sprzedaje, tak samo jak Omoda. I kupują to bardzo często ludzie, którzy wcześniej mieli Toyoty. No i teraz <laughs> najczęściej w soboty, kiedy mają chwilę, odwiedzają salony. Podobno w niektórych salonach w soboty jest 200% obsady, żeby po prostu ten cały ruch jakoś zagospodarować. Umawiają się na jazdy testowe, pojeżdżą tym chwilę, jakoś to sobie finansują, część pewnie kupują za gotówkę, bo raczej nie jest to samochód dla flot, raczej jest to samochód dla osoby prywatnej. Z tyłu wygląda to auto moim zdaniem bardzo atrakcyjnie. To są oczywiście atrapy. Pokażę Państwu na przebitce, jak wygląda układ wydechowy w tym aucie. Tył super. Z boku super. Z przodu też nie najgorzej.
Proszę zobaczyć, światła do jazdy dziennej w tym momencie są podświetlone. Na dole są światła przeciwmgielne, czyli to. Całkiem fajne. To są światła drogowe, światła mijania. Ładne to. Całkiem ładne. Auto jest poprawnie polakierowane. Powiedziałbym nawet, że ładnie polakierowane. Ostatnie te chińskie samochody, które do nas trafiają, to jest naprawdę fajna rzecz, jeżeli sobie tak na nie popatrzymy w miarę dokładnie. Są równe, są dobrze spasowane i są ładnie polakierowane. Samochód jest też ocynkowany. Kluczyk mam w kieszeni, dlatego on się co chwilę zamyka i otwiera. Ciekawostka. Można się, że tak powiem, naszukać, bo nie jest to w żaden sposób podpisane. Proszę zobaczyć, dwa razy, jak w BMW. To jest wygodne, ale jeżeli ktoś nie wie, to może szukać tutaj w nieskończoność tej wajchy. Jest siłownik. No i popatrzmy sobie. Ktoś tutaj sprawdzał znaczenie słowa offroad ewidentnie, no, dlatego że ten samochód jest oblepiony błotem po prostu po wyciszenie tak naprawdę. Coś tutaj wypatrzymy ciekawego. Nic jakiejś bulwersującej jakości. Klamki, w odróżnieniu od Mercedesa, chowają się i wysuwają cichutko, naprawdę. W trakcie jazdy to jest praktycznie nie do zauważenia. Najnowszą E-klasę, jak dostaliśmy ostatnio na testy, to jak się te klamki za pierwszym razem zamknęły, jak gdzieś ruszałem, to myślałem, że jakiś samochód zahaczyłem. Tutaj to jest w porządku. To też jest w porządku. Znaczy, to wygląda całkiem przyzwoicie. To też nie są takie, przynajmniej na pierwszy rzut oka, najtańsze materiały, jakie można sobie było wymyślić. To jest miękkie, to jest miękkie, to jest też takie fajne tworzywo, lekko gumowate. Tu jest jakieś ambientowe podświetlenie. Plastik, imitacja <laughs> jakichś takich offroadowych dodatków. Tutaj dumny napis Sony, czyli tak jakby za nagłośnienie w tym samochodzie odpowiadała no, szlachetna japońska marka. Natomiast chyba nie odpowiada. I skoro już się tutaj gapimy, to ja sobie tutaj wsiądę, bo chciałem Państwu jednej ważnej rzeczy powiedzieć. Pokażę Państwu, ile jest miejsca na kanapie z tyłu. Tutaj taka ciekawostka. Słupek C jest trochę za bardzo do przodu, w związku z tym trzeba <laughs> go unikać podczas wsiadania. Jak już wsiądziemy, no to jeżeli będziemy chcieli sobie popatrzeć tak na bok, no to będziemy musieli jakoś tak zerknąć, dlatego że On jest trochę za bardzo do przodu, trochę zasłania. Miejsca na nogi jest sporo. Tutaj z tyłu też wydaje się, że jest bardzo dużo miejsca. Czym to osiągnięto? Tym, że się bardzo nisko siedzi. Mam wrażenie, że kanapa z tyłu jest niżej niż fotele z przodu. To oczywiście z jednej strony wymusza taką dziwną pozycję trochę w kucki, dlatego że ja jak sobie tutaj wsiądę, to nie ma szans, żebym tym czymś, to są uda chyba, żebym dotykał <laughs> siedziska. Nie jestem w stanie, nawet jak wyciągnę nogi, dlatego że tu jest naprawdę bardzo niska, bardzo niska kanapa. Może się wydawać, że jest dużo miejsca, natomiast dzieciaki tego nie polubią, siedzące w fotelikach, bo nic nie będą widziały. A jeżeli dzieci nie są w fotelikach, to tym bardziej nic nie będą widziały, bo tu się po prostu bardzo nisko siedzi. Pamiętam taki samochód Seat Alhambra, chyba pierwszej generacji, czyli Volkswagen Sharan, gdzie kanapa z tyłu była trochę wyżej. Ostatnio też mieliśmy na testach jakiegoś Nissana, tego Townstara, gdzie też kanapa była wyżej, właśnie po to, żeby dzieciaki miały lepsze pole widzenia. I to jest super sprawa. Tutaj to jest bardziej dla dorosłych z krótkimi nogami. No i popatrzmy sobie na to, jak zrobiony jest przód. Ponownie przyjemne w dotyku materiały. Naprawdę fajne. Całkiem ciekawy pomysł na zrobienie tego auta. To nie przypomina Land Rovera, to nie przypomina Range Rovera, to chyba bardziej SsangYonga przypomina, jeżeli cokolwiek. Natomiast jest to konsekwentne, nie jest to przestylizowane i też proszę zobaczyć, jakie wrażenie robi ta deska rozdzielcza. Jak sobie tutaj tak wsadzimy głowę i popatrzymy, na przykład jesteśmy w salonie, oglądamy ten samochód i jak potem obejrzymy jakąś Toyotę RAV4 czy jakiś inny równie smutny samochód, no to tutaj można wyjść z naprawdę taką no, głową pełną pomysłów, że ja to chcę, bo to wygląda ultra nowocześnie, ale to też jest estetyczne. To jest miękkie, to jest miękkie, to jest taki dziwny plastik z nadrukiem. Fotele są z ekoskóry, natomiast to jak na tę ceratę, którą ostatnio mamy we wszystkich niemal samochodach, to nawet bardzo przyzwoite jest w dotyku i bardzo przyzwoicie to wygląda. Fotele są sterowane elektrycznie i całkiem wygodnie się na nich siedzi. Tutaj na jedną rzecz chciałem zwrócić Państwa uwagę, dlatego fotelik jest wyjątkowo z przodu. Jeżeli wożą Państwo dzieci z przodu, to w tym samochodzie ciężko będzie się dziecku zapiąć, dlatego że jest bardzo głęboko ta sprzączka i jak się wstawi fotelik, to tu już jest bardzo mało miejsca, żeby dziecko sobie mogło trafić. Ma za krótkie rączki i rodzic musi pomóc, najczęściej niestety otwierając drzwi od strony pasażera i z tamtej strony gestykulując, dlatego że od strony kierowcy też nie jest to takie proste. Popatrzmy sobie jeszcze na to auto. Ono jest bardzo estetyczne moim zdaniem. To oczywiście nie jest prawdziwe drewno, natomiast wygląda, jakby było. Taka dość nietypowa, ale w sumie wygodna obsługa kierunku jazdy. Nie ma tutaj żadnego przycisku. Znaczy jest przycisk do zmiany takiej manualnej, czyli można sobie to wcisnąć, przytrzymać, wtedy będziemy mogli zmieniać biegi jakby tak ręcznie. Natomiast nie ma tutaj żadnej wajchy, którą trzeba odblokować, żeby zmienić kierunek jazdy. Ładowarka Tutaj ładowarka indukcyjna, nawet z jakimś chłodzeniem chyba. Dwa duże uchwyty na kubki. Przycisk do włączania, wyłączania klimatyzacji pod ręką, super. Podgrzewane fotele awaryjne, jakbym potrzebował na trasie w życiu, bym ich nie znalazł. Są po prostu w tak dzikim miejscu, że... I pokrętło do wyboru trybu jazdy, dlatego że przypomnę, że jest to samochód, co prawda bez pneumatyki, bez stałego napędu na cztery koła, ale z jakimś tam dołączanym napędem na cztery koła. No i w związku z tym można sobie tutaj pobawić się trochę i gdzieś tam po jakimś terenie spróbować pojeździć, chociaż przypomnę, jak są słabe opony, to i napęd na cztery koła nie pomoże. To jest plastik z nadrukiem, polakierowany na wysoki połysk. Też w takim trochę nietypowym miejscu na tym parapecie jest przycisk do uruchamiania silnika. Dość wygodny ekran. To jest auto zatankowane pod korek, czyli mamy tutaj i ten system sprawdzający, czy oby na pewno cały czas patrzę na drogę. Mamy tutaj wyświetlacz przezierny i to tę droższą wersję, bez szybki, tylko wyświetlone informacje odbijają się w szybie. Mamy tutaj podgrzewaną szybę z drucikami, nie będzie ich widać tak jak w Fordzie. No mamy tutaj absolutnie wszystko. Szkoda, że nie wszystko działa, ale to już jest inna sprawa. Trochę piano black, trochę chromów. Taka maskownica jak w Mercedesie czy w BMW. Co ciekawe, ona jest bez podpisu Sony. Tutaj napis Sony jest. Około 10 litrów benzyny na 100 km. Taki jest zresztą, taka jest średnia z ostatnich 3000 km i trzeba przyjąć, że to właśnie tyle pali. Więc auto przejechało około 6300 km. No i to myślę, że trzeba tutaj sobie powiedzieć, że to pali dychę, tak? No i mamy tutaj ten duży ekran, który robi naprawdę fantastyczne wrażenie, bo to jest raz, że ogromne, dwa, że jasne, wysoki kontrast, wysokiej jakości, ten obraz tutaj wyświetlany. Wygląda to naprawdę dobrze. Jest z tym parę problemów i trzeba się chwilę nauczyć, jak ten samochód obsługiwać. Możemy sobie tutaj co prawda zmienić temperaturę tak w miarę od ręki, chociaż też zauważyłem, że coś z tym systemem czasem jest nie tak, czy raczej z czułością, jeżeli chodzi o dotyk, dlatego że ja sobie tutaj coś tam naciskam, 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 ale tak jak Państwo widzą, pyka, <laughs> ale nie za każdym razem łapię, albo dotykam i nawet nie pyka. <laughs> Ok. Tym przyciskiem wywołujemy sobie menu klimatyzacji. Tutaj możemy sobie zmienić ustawienia nawiewu, kierunek, wyłączyć klimatyzację bądź ją włączyć. Mamy tutaj też czujnik pyłów zawieszonych. Jak Państwo widzą, jest wspaniale, zarówno na zewnątrz, jak i w środku. System oczyszczania powietrza niedostępny, trudno. Ustawienia foteli, które są ogrzewane i wentylowane. I o ile ogrzewanie możemy sobie zrealizować przy pomocy tych przycisków, tak wentylacja już niestety tylko z ekranu.
Parę dodatków. Przejdźmy do radia. No, w końcu jeździmy samochodem, czasem tego radia słuchamy. Załóżmy, że chcemy sobie dodać do ulubionych Polskie Radio Dzieciom. Ulubione pełne. Okej. Gdzie mamy ulubione? Tak na pierwszy rzut oka. Czy są Państwo wskazać, gdzie te ulubione, co tutaj nacisnąć? Jakaś duża ikonka z serduszkiem. Ulubione są tutaj. Są trzy. Usuńmy chili. Zostały nam dwa miejsca. Wróćmy sobie na tę listę i postarajmy się dodać do ulubionych Polskie Radio Dzieciom. Ulubione pełne. Nie da rady. Włączmy Polskie Radio Dzieciom. Wróćmy sobie do tamtej ikonki. Czy teraz możemy dodać do ulubionych? Teraz możemy dodać do ulubionych. Ha? I wygląda na to, że możemy mieć tylko trzy stacje radiowe. I teraz jeszcze jedna rzecz. Przedziwna. Ja nie pamiętam, żeby kiedykolwiek w jakimkolwiek samochodzie coś takiego się wydarzyło. Jadę sobie, jadę i słucham sobie Polskie Radio, program drugi. W pewnym momencie słyszę ludzi, których nie kojarzę z anteny. Przełączyła się stacja radiowa. Tutaj cały czas było pokazywane Polskie Radio, program drugi. Tutaj wszystko wyglądało tak, jakby Polskie Radio grało. Częstotliwość teoretycznie 104,9. Natomiast auto automatycznie, czy raczej radio automatycznie z jakiegoś powodu, inna sprawa, że tutaj jest słaba antena, z jakiegoś powodu zmieniło tę stację radiową na jakąś inną, być może taką, która miała trochę wyraźniejszy sygnał i grało coś innego. I to się, proszę Państwa, powtarza regularnie w tym samochodzie, że słucham sobie na przykład Polskiego Radia Dzieciom na DAB-ie, albo dwójki też na DAB-ie i w pewnym momencie tak sobie jadę, jadę, jadę i nagle zaczyna mówić ktoś inny, albo zaczyna lecieć jakaś muzyka z totalnie innego radia, albo są gdzieś wiadomości i to wszystko w pewnym momencie zaczyna wariować, tak? Nie wiem, jakim cudem jest to możliwe, że słuchamy sobie jednego radia i nagle ono nam się przełącza całkiem po prostu bez żadnych informacji na jakieś inne. Też jeszcze Państwu powiem, że jeżeli chodzi o obsługę Bluetootha, mamy tutaj sparowany telefon, teraz go wyłączyłem, żeby nic nie przeszkadzało. Też jest tak, że jak wysiadamy z samochodu słuchając jakiejś muzyki, to czasem jak wsiadamy do samochodu, to po prostu widzimy, co ostatnio nam grało, możemy sobie to włączyć, a czasem jest tak, że musimy wyciągnąć telefon z kieszeni i dopiero wtedy będzie nam to grało. Przejedźmy się kawałek. Pokazywałem Państwu ekran, ale nie pokazałem Państwu jednej rzeczy, jak pasażer może zrobić ciszej, głośniej. Otóż musi poprosić kierowcę o to, by ten zrobił ciszej, głośniej. Nie ma żadnej możliwości zrobienia tego przez osobę, która siedzi z boku, chyba że pasażer wcześniej dotknie któryś z przycisków, no to pojawi się tutaj na wyświetlaczu taki suwak, tak, który już potem będzie można sobie, no są co prawda 3 sekundy tylko na to, żeby w niego trafić, będzie sobie osoba, która siedzi na fotelu pasażera, mogła ten suwak przesuwać. Jak się jeździ Jaecoo 7?
Są plusy, są minusy. Zacznę od plusów. Fajny silnik, bardzo żwawy. Ja to ostatnio przy wszystkich chińskich suwach, prawie wszystkich mówię, czy w ogóle przy chińskich autach, że to jest taki satysfakcjonujący układ napędowy. I tutaj też ten układ napędowy jest satysfakcjonujący. Silnik fajnie reaguje na gaz, skrzynia biegów czasem się trochę pomyli, czasem potrzebuje 1,5 sekundy, 2 sekund na to, żeby zmienić bieg, zwłaszcza jak dojeżdżamy gdzieś do jakiegoś skrzyżowania albo chcemy się włączyć do ruchu. No i tak naprawdę samochód jest przygotowany na to, żeby była trójka, a my będziemy potrzebowali drugiego biegu. A więc wtedy jest taka chwila zawahania i gwałtowne szarpnięcie. Natomiast nic tutaj nie stuka, nie puka. To zawieszenie też od biedy mogłoby być, bo jest jakimś tam kompromisem pomiędzy sztywnością, komfortem i jakby tutaj chyba jakichś wielkich zastrzeżeń do tego nie mam. Zużycie paliwa, tak jak Państwu mówiłem, 10 litrów na setkę. No i to są te plusy, tak? Napęd o nieprzewidywalnej trwałości tak naprawdę, ale taki satysfakcjonujący. To przejdźmy teraz do tego, co w tym samochodzie mi się nie podoba i z czym się nie polubiłem. Ogromny hałas. Setka, to jest 100 km na godzinę. Słyszę szum z każdej możliwej strony. Z lewym uchem, prawym uchem, szum wiatru gdzieś na górze, szum od opon i słyszę też silnik bardzo wyraźnie. A jak będę próbował ten samochód rozpędzić do 140 km na godzinę, to już chyba będę musiał krzyczeć, bo wtedy naprawdę jest mega hałas w tym aucie. I bardzo proszę. 140. Tak, to akurat ktoś się przede mnie wbił. 3000 obrotów przy 135 km na godzinę. Jedną bardzo ciekawą rzecz muszę Państwu pokazać. To jest po prostu jedna z takich rzeczy, która potwornie mnie zadziwiła. Zmienię kamerę. Czy Państwo widzą, co się dzieje z tą maską, jak ona skubana lata? Tak jakby była nieprzykręcona, jakby za chwileczkę, jakby była niedomknięta. Jest domknięta na 100%. Ona po prostu tak ma, że ona tak lata. I jadę 140 na godzinę teraz i ona się zachowuje tak, jakby miała za chwileczkę odpaść. Nie wyłączyłem tego systemu, który jest odpowiedzialny za kręcenie kierownicą, więc teraz też od czasu do czasu samochód próbuje przejąć prowadzenie i po prostu szarpie kierownicą. I tak jak mojego zaufania nie wzbudza to, że ta maska tak podskakuje i mam nadzieję, że nie otworzy się w pewnym momencie, tak samo ten system, który Teoretycznie powinien zadziałać wtedy, kiedy straciliśmy przytomność na przykład, tak? Albo kiedy się zagapiliśmy, a on działa cały czas i cały czas próbuje nas kontrować, nie dlatego, że jedziemy bardzo niechlujnie czy niedokładnie, tylko dlatego, że ten system jest źle skalibrowany i po prostu wymaga od nas tego, byśmy reagowali z wyprzedzeniem na ruchy nadwozia, które są w zależności od wiatru, w zależności od wybojów na drodze, z jakąś po prostu nieziemską przewidywalnością. Tego się nie da zrobić. Nie da się tym samochodem jechać tak idealnie, jak on by chciał, bo wiatr, bo droga, bo to, bo tamto i po prostu jest jak jest, tak? Trzeba się w tym jakoś odnaleźć, ten system się nie potrafi w tym odnaleźć i w dodatku to działanie tego układu kierowniczego w momencie, kiedy on reaguje, jest tak gwałtowne, że ja mam do niego zerowe zaufanie. Jeszcze jedną ciekawą rzecz zauważyłem, której ewidentnie nie zauważył dział kontroli jakości w chińskiej fabryce. Kierownica jest krzywo. Ja to Państwu pokażę na przebitce. Natomiast ta kierownica jest po prostu krzywo przykręcona. Auto jedzie prosto, tak? Jak puścimy kierownicę, to jedziemy prosto. Natomiast mamy niezłe odchylenie w lewo, jeżeli chodzi o kierownicę. Ona po prostu nie jest po środku. Przedziwna sprawa. Hałas. Od dłuższego czasu jesteś rozproszony. Skup się na drodze, powiedział komunikat, patrzący mi w oczy komputer, kamery i tak dalej, i tak dalej. Coś tutaj im się nie spodobało w tym, jak prowadzę samochód, a ja patrzyłem po prostu przez chwilę na ten ekran. Szlag by to trafił. Pora na krótkie podsumowanie. Od wielu osób słyszałem, że ten Jaecoo 7, że to będzie takie dobre chińskie auto. I ono faktycznie nie jest najgorsze. Natomiast to nie jest przełom, to nie jest, na co bardzo liczyłem, że będę mógł Państwu pod koniec 2024 roku powiedzieć, proszę bardzo, Chińczycy dogonili Europę, potrzebowali na to rok. W zeszłym roku testowałem chińskie auta, miałem do nich zastrzeżenia. W tym roku, pod koniec roku, trafiłem w końcu takie auto, z którego jestem zadowolony, do którego nie mam żadnych zastrzeżeń. Innym razem niestety. To prędzej czy później się stanie. Natomiast nie stało się to z tym Jaecoo 7, który ma nie jakoś specjalnie wybijający się ponad przeciętną, ale ma całkiem niezły układ napędowy, silnik, skrzynię biegów, ma całkiem niezłe zawieszenie, ma całkiem niezły układ kierowniczy i to wszystko jest ok, tak? Natomiast oprócz tego ten samochód składa się z całej masy jakichś takich niedoskonałości drobnych, niedoróbek, tak jak ta skacząca maska. Oczywiście, że przez te lata, te tysiące samochodów, które żeśmy testowali, to się zdarzało. Na przykład w Hondzie Civic, pamiętam 8 lat temu, wyjechałem na autostradę, 120 na godzinę, maska tak, no tak jak tutaj. Krzywo przykręcona kierownica, też na pewno się to gdzieś zdarzyło, pewnie też mieliśmy gdzieś jakieś samochody, które ściągały, bo miały źle ustawioną geometrię. To wszystko też może zależeć od tego, co kto tym samochodem robił przed nami, tak? Serwis nie wychwycił i tyle. To się wszystko może zdarzyć. Ale ten samochód nie robi dobrego wrażenia. Nie robi dobrego wrażenia, jak nim jedziemy, nie robi dobrego wrażenia, jak go obsługujemy. I mam wrażenie, że to wszystko jeszcze przed nami, jeżeli chodzi o porządną jakość chińskiego samochodu i takie wykończenie tego od początku do końca.
To działa tak, jakby było nieskończone. Próbuje odwrócić trochę naszą uwagę tym, że ma markę, tak, jakąś, albo że ma błyskotki, że ma ambientowe podświetlenie, że ma całkiem niezłe materiały obiciowe, że ma no, taką sztuczną skórę, która w dotyku prawie przypomina sztuczną skórę, a już nie przypomina ceraty. Jakby to są takie rzeczy, które odwracają naszą uwagę od tego, co moim zdaniem jest bardzo istotne. Taka ogólna przyjemność skorzystania z samochodu. No to w tym Jaecoo 7 tej przyjemności nie mam. Mam frustrację ze względu na to, że to wszystko dziwnie działa, że to wszystko jest nieprzemyślane do końca i nieskończone. No i tak, to wszystko na dziś. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku Motodziennika. A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.